Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu 90.
O tym mówiliśmy pod koniec tygodnia. Racibórz nie zdąży z wymianą pieców na czas. Pozostało sporo ich do wymiany w zasobach komunalnych, jak i w budynkach indywidualnych. Dzieje się tak, bo miasto Racibórz za późno się za to zabrało, przyznał w porannej rozmowie w Radiu 90 Dawid Wacławczyk, zastępca prezydenta Raciborza.
Najświeższych informacji, jakie sobie sprawdzałem, w tej chwili, jeśli chodzi o zasób komunalny, nie zdążymy wymienić około 75 pieców etażowych, które powinny zostać wymienione do końca tego roku, a do końca przyszłego roku jest czas na piece kaflowe i to jest liczba około 1000 pieców. Szacujemy też, że na rynku nieruchomości prywatnych mówimy w tej chwili o liczbie około 1500.
Czy miasto będzie karać mieszkańców, którzy nie zdążyli na czas wymienić pieców? A może samo siebie będzie karać? Wiceprezydent Wacławczyk nie ukrywa, że nikt nie wie, jak będzie wyglądała rzeczywistość po 1 stycznia.
Właściwie, jeżeli te przepisy nie zostaną zmienione, no to od stycznia, jeżeli ktoś zadzwoni, no to będą karane osoby, które używają po prostu starych pieców, bez względu na to, czy dzieje się to w zasobie miejskim, czy w zasobie prywatnym. Nigdy taka sytuacja jeszcze nie miała miejsca.
Według ostatniego rankingu korzystania z programu Czyste Powietrze na 600 miejscowości Racibórz znalazł się na 112 pozycji. Z porannym gościem Radia 90 Dawidem Wacławczykiem rozmawialiśmy również na temat raciborskiego akwaparku h2o Ostróg. Jak zapewnił, w połowie października obiekt powinien być otwarty po trwającym od wiosny remoncie.
Mamy duży problem, no nie ukrywajmy tego, mamy duży problem z firmą, która wykonuje ten remont i to jest ta sama firma, która aquapark budowała. Firmy, mówiąc wprost, wiedzą, że w tej chwili ze względu na obostrzenia pandemiczne utrudnione będzie dochodzenie kar umownych. Przepisy i najzwyczajniej w świecie wykorzystuje tą sytuację. Pracownicy pojawiali się na obiekcie rzadko. Dyrektor prosił, naciskał, wydzwaniał. Jest już praktycznie zielone światełko w tunelu. W tej chwili brakuje jednej pompy i szykujemy się na połowę października.
W ramach prac modernizacyjnych wymieniana jest m.in. stacja uzdatniania wody, jak podkreśla Wacławczyk. Osoby, które z powodu zamknięcia akwaparku od roku nie mogą realizować swoich karnetów, mogą ten problem rozwiązać w siedzibie Ośrodka Sportu i Rekreacji. A cała rozmowa do zobaczenia na radio90.pl. Czy Rybniczan czeka od nowego roku podwyżka opłat za wywóz śmieci? Chcą tego władze miasta, które przygotowały projekt uchwały w tej sprawie. Więcej w relacji Arkadiusza Żabki.
Przyczyn planowanych podwyżek jest kilka. Po pierwsze, jak mówił na ostatniej sesji Rady Miasta wiceprezydent Janusz Koper, rybniczanie produkują więcej śmieci niż miasto zakładało. Jak twierdzą urzędnicy, to efekt zdalnego nauczania i zdalnej pracy. Więcej czasu spędzamy w domu i przez to produkujemy więcej śmieci. Po drugie, więcej jest odpadów gabarytowych bo siedząc w domu kupujemy nowe meble czy zestawy wypoczynkowe. Oznacza to, że system się nie bilansuje. Poza tym część firm czy osób prywatnych po prostu wyparowała z systemu gospodarki i mówi się o tak zwanym rozszczelnieniu. To wszystko powoduje, że od 1 stycznia możliwe jest podniesienie opłaty z 22 do 29 zł i 50 groszy za osobę. Teraz czas na konsultacje, ewentualna decyzja na październikowej sesji Rady Miasta.
Więcej terenów pod zabudowę mieszkaniową, więcej terenów inwestycyjnych, więcej terenów zielonych. Na sesji Rady Miasta w Jastrzębiu przyjęto nowe studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego. Jak podkreśla prezydent miasta Anna Hetman, to najważniejsza uchwała tej kadencji. Jednak głosowanie nad nią przebiegło w trudnej atmosferze. Radni Prawa i Sprawiedliwości nie wzięli w nim udziału.
Radni, będąc na sali sesyjnej, nie wzięli udziału w głosowaniu, sądząc, że zbojkotują w ten sposób całą uchwałę i uznane to będzie jako brak kworum podczas głosowania. Traktowane jest to zupełnie inaczej, ponieważ oni byli obecni, ta uchwała miała większość, 11 głosów było za, zatem uchwała została przyjęta. Praca nad studium przebiegała 4 lata. Na każdym etapie pracy ten dokument był dostępny, tym bardziej, że były dwa wyłożenia, były konsultacje przeprowadzone z mieszkańcami, a radni to również mieszkańcy. Były również spotkania, specjalna komisja dla radnych, którzy mogli dokładnie o to popytać jakiś czas temu i były komisje Rady Miasta, podczas których można było wszystko wyjaśniać. Wielu radnych na komisji wspólnej dotyczącej studium nie pojawiło się, co było zrozumiałe dla nas, że pełna wiedza jest już każdemu dostępna.
Nowe studium zastąpi dokument, który obowiązywał przez ostatnich 15 lat. Co wprowadza nowego?
To jest taki materiał, który wskazuje, w jakim kierunku, w jakich miejscach można rozwijać, budować i inwestować. I tutaj jest bardzo dobra wiadomość na przykład dla mieszkańców domków jednorodzinnych bądź chcących budować domki jednorodzinne. Zwiększamy o prawie 84% tereny pod zabudowę mieszkaniową. Ponad 18,5% więcej terenów przeznaczonych na budowę budynków wielorodzinnych. I są to takie tereny, które wybieraliśmy również z inwestorami, którzy wskazywali, że te właśnie tereny, które dotychczas nie były zagospodarowane, są dobre na budowę domów jednorodzinnych. Więc deweloperzy mają okazję do budowy takich mieszkań, ale są to również takie miejsca, w których my jako miasto chcemy inwestować i budować mieszkania dla naszych jastrzębian.
O ponad 40% wzrośnie ilość dodatkowych terenów pod produkcję i usługi, ale też wzrośnie liczba terenów zielonych w Jastrzębiu, parków i ogrodów. Przyjęty dokument jest wskazówką do realizacji działań na kolejne lata.
Studenci wracają na uczelnię. Sprawdzamy, jak będzie wyglądała nauka w rozpoczynającym się nowym roku akademickim. Część uczelni, takich jak Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Raciborzu czy Wydział Sztuki i Nauki o Edukacji Uniwersytetu Śląskiego w Cieszynie, rozpoczyna naukę w trybie stacjonarnym. Są jednak i takie jak na przykład Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, który będzie uczył w trybie hybrydowym. Tak będzie wyglądała nauka w rybnickiej filii, mówi jej kierownik dr Tomasz Zieliński.
Na czym polega ta forma hybrydowa? Oznacza ona, że w formie stacjonarnej na studiach pierwszego i drugiego stopnia realizowane będą wszystkie ćwiczenia, laboratoria, zajęcia z wychowania fizycznego, co jasne, oraz wykłady anglojęzyczne na anglojęzycznych kierunkach, które są również na naszym uniwersytecie realizowane. Natomiast w formie zdalnej na studiach pierwszego i drugiego stopnia realizowane będą wykłady, seminaria, lektoraty i konsultacje.
W hybrydowym trybie naukę rozpocznie także Cieszyński Wydział Zamiejscowy Wyższej Szkoły Biznesu. Chcemy wykorzystać możliwości, jakie daje zdalna nauka, mówi dyrektor operacyjny Wydziału Zamiejscowego Grzegorz Adam.
Wykorzystując to, co dobrego, co pandemia nam przyniosła, czyli dobre doświadczenia związane z kształceniem zdalnym. W wielu przypadkach okazało się, że świetnie takie narzędzia można wykorzystać. Oczywiście, jeżeli robi się to z głową i na odpowiednim poziomie.
Przypomnijmy, że w ostatnim roku akademickim większość uczelni przeszła na system hybrydowy. Obrony prac także odbywały się w takim trybie. Wspierają imigrantów od 3 lat w Rybniku, pomagają im znaleźć pracę, mieszkanie, załatwiają sprawy urzędowe czy po prostu pokazują, jak łatwiej żyć. Stowarzyszenie 28 Dzielnica świętowała swoje urodziny w Teatrze Ziemi Rybnickiej. Według szacunków w samym Rybniku żyje około 10 tysięcy Ukraińców. Prócz nich są Białorusini, Litwini i wielu innych obcokrajowców. Ukrainka Alla Brożyna, mieszkająca od 5 lat w Polsce, przyznaje, że gdyby wcześniej było takie wsparcie, jakie teraz otrzymują imigranci, byłoby im o wiele łatwiej.
Gdyby jeszcze 5 lat temu, jak ja przyjechałam do Polski, było tyle miejsc tak pozytywnie nastawionych do cudzoziemców, było tyle wsparcia, było tyle informacji prawnej, tym bardziej w naszym języku, to no po prostu to byłoby nam dużo lżej, więc wielka zasługa ludzi, którzy przyczynili się do stworzenia 28 dzielnicy.
Świętujemy to, że razem jesteśmy i że się wspólnie integrujemy, podkreśla Mariusz Wiśniewski, rybnicki radny i pomysłodawca powstania 28 dzielnicy.
Gala ma być wydarzeniem, w którym nie tyle prezentujemy Ukrainę i Ukraińców, ale w którym świętujemy razem to, że razem jesteśmy. I w którym staramy się wskazać, że istnieją takie dobre przykłady, dobre drogi do tego, by to słowo integracja nabierało takiego faktycznie konkretnego kształtu.
Podczas ukraińskiej gali wręczono tytuł honorowych obywateli 28 dzielnicy w 4 kategoriach: Ambasador imigrantów, dobry pracodawca, człowiek sukcesu i przyjazny urząd. I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie pod koniec tygodnia. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio90.pl.